Sponsorem programu oraz rozgrywek Ultraligi jest Alior Bank, dostawca karty płatniczej dla graczy.
Alior Bank Ultraliga rozkręciła się na dobre, ale jeżeli przypadkiem przegapiliście zdarzenia z poprzedniego tygodnia, nie martwcie się, spokojnie. Postaram się je wam streścić w tym materiale. Z tej strony Silv4n, a oto Ultranewsy. Komputronik hit w ogniu. Drużyna popularnego youtubera składająca się z potężnej mieszanki świeżej krwi oraz weterańskiego doświadczenia zaskoczyła w drugim tygodniu, wygrywając oba swoje spotkania, tym samym plasując się na drugim miejscu z wynikiem trzy jeden. Ale, ale, nie są oni sami na drodze prowadzącej na sam szczyt tabeli. siedem more siedem Pompa Team w fenomenalnym stylu pokonuje swoich Nemezis, czyli K one C Neosurf. Niesamowity draft oraz całkowite wypełnienie założeń swojej niecodziennej kompozycji pozwoliły odkupić Pompie grzechy wtorkowego spotkania przeciwko Pride, dając im znaczną przewagę w potencjalnej walce o drugie miejsce. Gratulacje panowie, to było naprawdę dobre widowisko. Skoro już o niecodziennych wyborach wspomniałem, to na pewno chcielibyście się dowiedzieć, co dokładnie za niespodzianki spotkały nas w drugim tygodniu. Proszę was bardzo. Soraka w rękach Buleta, Sinmivak grający Lucianem oraz Volibear prowadzony przez Leku. Jeżeli nie widzieliście tego na żywo, sorry bardzo, macie czego żałować. I może ten ostatni wybór nie wyszedł najlepiej, ale tak to już jest z nowościami. Raz wyjdą, a raz nie. Nie zmienia to faktu, że przyjemnie ogląda się takie niespodzianki i mam nadzieję, że w następnych tygodniach czekają nas kolejne. Na sam koniec czas na garść ciekawych statystyk. Pięć najpopularniejszych postaci w Ultralidze to Syndra, Varus, Thresh, Graves oraz Yuumi. Z nich jedynie Syndra oraz Varus posiadają stuprocentowy współczynnik wyborów oraz banów, jednakże Syndra, Thresh, Graves oraz Varus razem wzięci wygrali mniej razy niż Yuumi, która na pięć gier wszystkie zwyciężyła. Morał z tego prosty i niektórym pewnie znany. Chcecie wygrać w Ultralidze? Kot być musi zbanowany. Albo podebrany, to już sami zdecydujcie. I to tyle z cotygodniowych Ultranewsów. Mam nadzieję, że zapamiętaliście najważniejsze informacje, bo bez nich możecie się lekko zaskoczyć w trzecim tygodniu Alior Bank Ultraligi. Trzymajcie się i do usłyszenia w każdy wtorek i środę o godzinie siedemnastej.
Sponsorem programu oraz rozgrywek Ultraligi jest Alior Bank, dostawca karty płatniczej dla graczy.